Tygodniu.
A boarding school for visually impaired kids uh, in the Luhansk region of Ukraine.
Był to szpital szkoły, szkoła z internatem dla dzieci niewidomych.
Yesterday, Russian forces bombed a theater in Mariupol where hundreds of people had been taking shelter.
Wczoraj siły rosyjskie zbombardowały teatr w Mariupolu, gdzie ukryły się setki ludzi.
The word children had been written in Russian in giant white letters on the pavement outside the building so that you could know from the air that there were children inside.
Dzieci. Napisano wielkimi białymi literami dzieci na chodniku przed budynkiem, żeby z powietrza było widać, że w środku kryją się dzieci.
Russian forces also opened fire on ten civilians uh, who were waiting in line uh, for bread.
Siły rosyjskie otwarły również ogień i zginęło dziesięcioro cywilów stojących w kolejce po chleb.
These incidents uh, join a long list of attacks on civilian, not military locations across Ukraine, including apartment buildings, public squares, and last week, a maternity hospital in Mariupol.
Te zdarzenia to tylko kilka z długiej listy ataków na cywilów w lokalizacjach niewojskowych w całej Ukrainie, na placach, w szpitalu położniczym w Mariupolu.
Uh, I doubt that any of us who saw those images will ever forget them.
Nie sądzę, żeby ktokolwiek z nas, kto widział te obrazy, kiedykolwiek je zapomniał.
We've seen Russia use similar tactics before, in Grozny, in Aleppo.
Ale Rosja dopuszczała się takich czynów już wcześniej.
Uh, they stepped up their bombardment with the goal of breaking the will of the people.
W Groznym, gdzie bombardowaniem starała się złamać wolę obrońców.
Yesterday, President Biden said that, in his opinion, war crimes have been committed in Ukraine.
Wczoraj prezydent Biden powiedział, że jego zdaniem w Ukrainie dopuszczono się zbrodni wojennych.
Personally, I agree.
Osobiście zgadzam się z tym.
Intentionally targeting civilians is a war crime.
Celowe atakowanie cywilów stanowi zbrodnię wojenną, a wszystkie zniszczenia ostatnich tygodni nie pozwalają wyciągać jakichkolwiek innych wniosków.
After all the destruction of the past three weeks, I find it difficult to conclude that the Russians are doing otherwise. The consequences of Moscow's war are being felt around the world, in rising food costs, concerns about food, uh, fuel supplies, more broadly in worries about how this war will affect the global economy and the fight against COVID nineteen.
Konsekwencje wojny toczonej przez Moskwę odczuwa cały świat, rosnące ceny żywności, utrudnienia w dostawie paliw, a szerzej myśląc obawy o wpływ na gospodarkę globalną i walkę z COVID dziewiętnaście.
These are serious issues that the global community urgently needs to address.
To są poważne kwestie, do których społeczność międzynarodowa musi się odnieść, a które ta wojna utrudnia i pod tym względem działania Rosji wpływają na każdego człowieka na ziemi, niezależnie od tego, gdzie mieszka.
This war is making that much more difficult. In this way, Russia's actions are having an impact on every person on the planet, wherever they live. We also feel the impact right here in this room.
Odczuwamy ten wpływ również dzisiaj, w tym pomieszczeniu.
There should be a seat uh, reserved here today for Benjamin Hall from Fox News, who was injured badly when his vehicle came under attack near Kyiv.
Powinno być tu miejsce zarezerwowane dla Benjamina Halla z Fox News, który został ciężko ranny, kiedy jego samochód zaatakowano w Kijowie.
Many of us, myself included, uh, have gotten to know Ben very well as part of the traveling press corps.
Wielu z nas dobrze znało Bena, w tym ja.
He's an incredibly talented reporter, always asking tough questions.
To jest niezmiernie utalentowany reporter, zadający przenikliwe pytania.
He's a lovely person as well. Our thoughts, my thoughts, are with him and his family, including his three little kids.
Przeuroczy człowiek. Moje myśli, nasze myśli są przy nim i przy jego rodzinie, w tym jego trójce dzieci.
Two of Ben's Fox News colleagues, Pierre Zakrzewski and Sasha uh, Kuvshinova, uh, were killed in the attack.
Dwoje kolegów jego ze stacji Fox News, Pierre Zakrzewski i Sasza Koszanowa, zginęło w tym ataku.
And Brent Renaud, a reporter on assignment with Time magazine, was killed in a separate attack a day earlier.
Reporter magazynu Times zginął w innym ataku.
I know that everyone in this room, in particular, feels these losses deeply.
Wiem, że wszyscy, w szczególności w tej sali,
Being a war Correspondent is vital work.
odczuwają tę stratę bardzo boleśnie.
They make sure that the world knows what's really happening uh, when armies move in and bombs start falling.
Praca korespondenta wojennego ma pokazać całemu światu, co dzieje się, kiedy przemieszczają się wojska, kiedy spadają wojny.
It also takes incredible courage. Uh, they go into war zones when others, understandably, are heading out as fast as possible.
Reporterzy i reporterki wykazują się niezmierną odwagą, podróżując do miejsc, gdzie toczą się wojny.
So these are huge losses, of course, for families, for friends, but also for their colleagues, their profession, their readers and viewers who understand world events because of them.
Ale te straty olbrzymie dla rodzin, dla przyjaciół, dla współpracowników, ale także dla całej profesji, czytelników, widzów, którzy dzięki pracy reporterów rozumieją, co dzieje się na świecie.
Our experts in, are in the process of documenting and evaluating potential war crimes being committed in Ukraine.
Nasi eksperci oceniają i dokumentują potencjalne zbrodnie wojenne, do których dochodzi na terenie Ukrainy.
Beth Van Schaack, uh, whom the Senate finally confirmed this week as our ambassador at large for global criminal justice, will be leading that effort within the State Department.
W tym tygodniu potwierdzono, że będzie, będą takie działania prowadzone także poprzez prokuratorów Departamentu Stanu.
We'll make sure that our findings help international efforts to investigate war crimes and hold those responsible accountable.
Będzie prowadzone dochodzenie w kierunku zbrodni wojennych i pociągnięcia winnych do odpowiedzialności.
I'd also mention that there are several other nominations before the Senate with a direct bearing on our ability to support Ukraine, including for Assistant Secretary of State for Population, Refugees and Migration, Assistant Secretary of State for International Security and Nonproliferation, and our coordinator for sanctions policy.
Przed Senatem oczekują także nominacje dotyczące dalszej, dalszego wsparcia dla Ukrainy, w tym sekretarza do spraw ludności i migracji i koordynatora do spraw polityki sankcyjnej.
So I urge the Senate to confirm these nominees quickly so that they can get to work as soon as possible.
Wzywam Senat do zatwierdzenia tych nominacji jak najszybciej, tak żeby można było przystąpić do pracy.
A few weeks ago, just days before Russia's invasion began, I went to the United Nations Security Council to lay out what we believed was about to happen.
Kilka tygodni temu, kilka dni przed rozpoczęciem inwazji rosyjskiej, uczestniczyłem w Radzie Bezpieczeństwa O N Z, omawiając to, co naszym zdaniem miało się wydarzyć.
Again today, we have a strong sense of what Russia could do next.
I dzisiaj również wiemy dość dobrze, jakie kolejne kroki może poczynić Moskwa, na przykład poprzez zastosowanie broni chemicznej, a następnie oskarżenie o to Ukrainy i uzasadnienie w ten sposób dalszych ataków na Ukraińców i Ukrainki, tak samo jak fałszywe oskarżenia o ludobójstwo były pretekstem do ataków i na Ukrainę, i wcześniej na Gruzję.
We believe that Moscow may be setting the stage to use a chemical weapon and then falsely blame Ukraine to justify escalating its attacks on the Ukrainian people. Manufacturing events and creating false narratives of genocide to justify greater use of military force is a tactic that Russia has used before, including in Georgia. We believe Russia will bring its mercenaries from private military groups and foreign countries to Ukraine.
Wykorzystanie najemników z innych krajów w walkach w Ukrainie.
President Putin acknowledged as much over the weekend when he authorized the recruitment of additional forces from the Middle East and elsewhere.
Pan prezydent Putin ogłosił re- rekrutację dodatkowych sił z Bliskiego Wschodu w ten weekend.
Another indication that his war effort is not going as he hoped it would.
To jest kolejny dowód na to, że ta wojna nie idzie po jego myśli.
They're also likely to systematically kidnap local officials and replace them with puppets.
Możliwe są również dalsze uprowadzenia przedstawicieli władz lokalnych i zastępowanie ich marionetkami.
Again, this has already begun.
To również się zaczęło.
The mayor of Melitopol was grabbed off the street several days ago, released yesterday in a prisoner exchange.
Burmistrz Melitopola został uprowadzony z ulicy kilka dni temu. Wczoraj go uwolniono w wymianie więźniów.
The mayor of another city in southern Ukraine was also kidnapped.
Także uprowadzono burmistrza innego miasta z południowej Ukrainy, którego jeszcze nie uwolniono, więc to jest kolejna taktyka zastępowania siłowego
He hasn't yet been let go. This is a terror tactic. Grab local officials, depose local governments, put proxies in their place. After devastating Ukrainian cities, Moscow may bring in officials from Russia to serve as local government officials and surge what they describe as economic support in an attempt to make the people dependent on Moscow for survival.
lokalnych władz marionetkami. Może Moskwa również sprowadzać osoby z Rosji, które miałyby zastępować władze lokalne w akcie tak zwanego wsparcia gospodarczego.
Again, something that Russia did in Georgia.
To Moskwa robiła już w Gruzji.
President Putin's invasion of Ukraine is not going to plan.
Inwazja na Ukrainę prezydenta Putina nie idzie zgodnie z planem.
The Ukrainian people haven't welcomed the Russian military.
Ukraińcy nie przywitali wojsk rosyjskich ani się nie poddali.
They haven't submitted. On the contrary, they're fighting with extraordinary courage to protect their homes, their families, their country.
Wręcz przeciwnie, walczą z niezmiernym męstwem, broniąc swoich domów, swoich y, obywateli, swojego kraju, a Rosja mierzy się z bezprecedensowymi sankcjami.
Russia has been hit by unprecedented sanctions and cut off from the global economy. Its own economy is in free fall. Hundreds of corporations have closed operations.
Gospodarka się wali, setki firm zamknęło działalność.
In a matter of weeks, President Putin has destroyed thirty years of opening to the world and economic opportunity for the Russian people.
W ciągu tygodni prezydent Putin zniszczył trzydzieści lat otwierania się na świat i możliwości gospodarczych dla Rosjan i Rosjanek.
Dozens of members of the Kremlin's corrupt power base have been sanctioned. Several have lost their mega yachts and villas.
Sankcje objęły również rządzących.
President Putin has derided uh, those sanctions, using recent public diatribes to mock Russians living abroad as too dependent, as he said, on foie gras and oysters.
Setki osób związanych z władzą. Prezydent Putin wyśmiewał te sankcje, wyśmiewał Rosjan mieszkających za granicą jako uzależnionych od foie gras i ostryg, ale te interwencje pozwoliły odebrać miliardy obywatelom Rosji, miliardy, do których już nie mają dostępu, podczas kiedy Rosjanie i Rosjanki patrzą na zamknięte sklepy i krach kursu rubla.
Meanwhile, he sits in his mansions, having accumulated billions, taking wealth from the Russian people while they stand in long lines to access cash and watch as stores close and the ruble plummets in value. It's no wonder that brave Russians continue to protest the war and be beaten and arrested for it. And Russian journalists are resigning from their jobs at state media outlets because they can't stomach parroting the Kremlin's lies any longer.
Rosyjscy dziennikarze i dziennikarki rezygnują z pracy dla mediów państwowych, bo nie są już w stanie żyć z kłamstwami Kremla.
Still, President Putin is not relenting, and in fact may be growing more desperate.
Natomiast
And so yesterday, President Biden authorized, uh, announced, excuse me, and I authorized another eight hundred million dollars in military aid to Ukraine.
prezydent Putin może oczywiście podejmować działania jeszcze bardziej rozpaczliwe. Wczoraj y, ogłoszono kolejny pakiet na jeden przecinek osiem miliarda dolarów dla Ukrainy.
Uh, that brings our support uh, for Ukraine's frontline defenders to more than two billion dollars during this administration, uh, one billion dollars in the last week alone.
To już razem y, ponad dwa miliardy, w tym jeden z nich w ubiegłym tygodniu.
We're grateful to have a determined and generous partner in Congress, which this week provided more than thirteen billion dollars in urgent support to Ukraine.
Bardzo się cieszymy hojnością partnerów z Kongresu, którzy trzynaście miliardów na wsparcie dla Ukrainy przekazało w ubiegłym tygodniu.
And we'll continue to work with lawmakers to support Ukraine and hold the Kremlin to account.
Będziemy w dalszym ciągu czynić naciski na Kreml i starać się pociągnąć go do odpowiedzialności.
As President Biden described, this new security assistance package includes eight hundred anti-aircraft systems to stop attacking planes and helicopters before they destroy more of Ukraine, nine thousand anti-armor systems to destroy tanks and armored vehicles, seven thousand small arms, including machine guns and grenade launchers, and twenty million rounds of ammunition.
A tak jak wczoraj ogłosił pan prezydent Biden, zaproponowano osiemnaście dodatkowych systemów przeciwlotniczych, dziewięć tysięcy pojazdów opancerzonych, siedem tysięcy
We're also helping Ukraine acquire longer-range uh, anti-aircraft systems and munitions at President Zelensky's request.
karabinów maszynowych i do tego amunicję w ilościach idących w miliony w odpowiedzi na prośbę prezydenta Zełenskiego.
And I've been in almost daily contact with Foreign Minister Kuleba, coordinating to respond swiftly to Ukraine's most urgent needs.
Na co dzień komunikuję się z ministrem Kulebą,
Our allies and partners continue to step up with their own significant shipments of security assistance.
Pod względem koordynacji tego wsparcia przesyłane są kolejne pakiety wyposażenia, także ze strony innych krajów, które na własną rękę wspierają Ukrainę, a poza tym wsparciem ze strony Departamentu Obrony inne agendy rządowe także przesyłają wsparcie, w tym y, nasze własne siły bezpieczeństwa dyplomatycznego i wsparcie w zakresie pojazdów.
I've authorized more than a dozen countries to provide U S original equipment, and dozens more around the world have provided security assistance of their own. I'd also note that in addition to assistance from the Department of Defense, we're sending support from other agencies, including ten million dollars worth of armored vehicles from our own diplomatic security service. And yesterday, I announced another one hundred eighty-six million dollars in humanitarian assistance to help the more than three million refugees who fled Ukraine in the past three weeks, the fastest growing refugee crisis in Europe since World War Two, as well as internally displaced people still in Ukraine.
Wczoraj również przekazano kolejny pakiet wsparcia humanitarnego mający pomóc uchodźcom w największym od drugiej wojny światowej kryzysie uchodźczym na terenie Europy.
This brings our total humanitarian aid since last month to two hundred ninety-three million dollars.
To oznacza, że sumarycznie nasze wsparcie humanitarne dochodzi do poziomu dwustu trzydziestu dziewięciu miliardów dolarów, a ponad cztery miliardy będą kierowane na wsparcie humanitarne, bo sąsiedzi Ukrainy w Europie hojnie i z otwartością przyjmują uchodźców, a poprzez organizacje humanitarne działające na miejscu ich potrzeby są zaspokajane.
And of the more than thirteen billion dollars for Ukraine uh, that Congress is putting forward, more than four billion dollars of that will go to humanitarian assistance. Ukraine's neighbors in Europe are generously uh, welcoming, supporting refugees. The United States will do our part to help those governments and the humanitarian organizations on the ground meet this tremendous need. All the steps that we and our allies and partners are taking are aimed at one goal: to end the war.
Rozumiemy, że wszystkie kroki podejmowane przez naszych sojuszników i partnerów mają za zadanie pomóc zakończyć wojnę, a że wszystkie sankcje nakładane na Rosję wzmocnią pozycję Ukrainy także przy stole negocjacyjnym.
The support we're providing Ukraine, as well as our financial and economic measures against Moscow, will strengthen Ukraine's hand at the diplomatic table. And we commend Ukraine for staying at that table and continuing to pursue diplomacy while the Kremlin's brutal aggression continues. We'll support Ukraine's diplomatic efforts however we can.
Będziemy wspierać wszystkie działania dyplomatyczne we wszystkie możliwe sposoby.
We continue to call on all nations, especially those with direct influence with Russia, to use whatever leverage they have to compel Moscow to end this war of choice.
W dalszym ciągu wzywamy wszystkie kraje, w tym te mające bezpośredni wpływ na Rosję, do wykorzystania środków, którymi dysponują, aby przekonać Moskwę do zakończenia tej wojny z wyboru.
We believe China in particular has a responsibility to use its influence with President Putin and to defend the international rules and principles that it professes to support.
Wzywamy Chiny do wywarcia wpływu na prezydenta Putina i na ochronę wartości światowych.
Instead, it appears that China is moving in the opposite direction by refusing to condemn this aggression while seeking to portray itself as a neutral arbiter.
Wydaje się jednak, że Chiny zmierzają w przeciwnym kierunku, odmawiając potępienia tej agresji, a jednocześnie próbując się ustawić w roli neutralnego arbitra.
And we're concerned that they're considering directly assisting Russia with military equipment to use in Ukraine.
Ale Chiny wspierają Rosję sprzętem wojskowym.
President Biden will be speaking to President Xi tomorrow and will make clear that China will bear responsibility for any actions it takes to support Russia's aggression, and we will not hesitate to impose costs.
Jutro pan prezydent Biden będzie rozmawiał z panem prezydentem Xi, jasno wyrażając, że wszelkie wsparcie dla agresji rosyjskiej będzie się wiązało z kosztami.
Let me close by saying that President Zelensky's message to Congress and to the American people yesterday was incredibly powerful.
Podsumowując, przekaz prezydenta Zełenskiego do Kongresu Stanów Zjednoczonych i do obywateli Ameryki miał wielką moc.
He's asked for more help, which we are providing and will continue to provide.
Wzywał do udzielenia większego wsparcia, którego udzielamy i będziemy udzielać, i mówił, że Ukraińcy i Ukrainki pragną dla siebie tego samego, co my.
And he said that the people of Ukraine want the same things for themselves that we want for ourselves: democracy, independence, freedom.
Demokracji, niezależności, wolności.
No one who's watched the events of the past three weeks could ever doubt the depth of Ukraine's commitment to these ideals.
Nikt, kto śledzi wydarzenia ostatnich trzech tygodni, mógłby zwątpić w głębię zaangażowania obywateli Ukrainy w te ideały.
We'll continue to stand with Ukraine as it fights for its future. We'll continue to increase the costs on Russia until it ends this war of choice.
Będziemy dalej wspierać Ukrainę i naciskać na Rosję, aż nie zakończy tej wojny z wyboru oraz
And we'll continue to provide life-saving aid to the Ukrainian people as they endure the brutal Consequences of Russia's aggression.
oferować ratujące życie wsparcie obywatelom Ukrainy, aby wytrwali w obliczu rosyjskiej agresji.
With that, happy to take your questions.
A teraz odpowiem na pytania.
So what do you think about uh, the talks between Ukraine and Russia?
Co sądzisz o rozmowach ukraińsko-rosyjskich?
Are they making any progress?
Czy
Uh, President Zelensky seems to suggest there are things they are talking about.
one postępują? Prezydent Zełenski wydaje się tak twierdzić.
So we're in close contact, as I said, with uh, uh, Ukraine's leaders, including, in my case, uh, Foreign Minister uh, Kuleba.
Komunikujemy się na bieżąco z rządem Ukrainy, w tym w szczególności z panem ministrem Kulebą, ale także z innymi krajami, które w pewien sposób się angażują w działania dyplomatyczne.
Uh, we're in close contact with other countries that have in one way or another uh, been engaging uh, on, uh, on diplomacy. Uh, and to date, uh, I have to say, on the one hand, we commend Ukraine for being at the table despite being under bombardment uh, every minute of the day.
I dziś muszę powiedzieć z jednej strony, że
Uh, at the same time, I have not seen uh, any meaningful efforts by Russia to bring this war that it's perpetrating to a conclusion through uh, diplomacy.
mamy wielki szacunek do utrzymywania tych rozmów przez Ukrainę pomimo ciągłego bombardowania i ataków, ale z drugiej strony nie widzę znaczących działań ze strony Rosji mających zmierzać ku dyplomatycznemu rozstrzygnięciu tej wojny.
Um, we support Ukraine's efforts to try to de-escalate uh, through diplomacy, to reach a ceasefire, and of course the withdrawal of Russian forces.
Popieramy starania Ukrainy do osiągnięcia zawieszenia broni na drodze dyplomatycznej i oczywiście wycofania sił rosyjskich.
Um, we appreciate the efforts of other countries, including uh, France, Germany, uh, Israel, Turkey, and others.
Doceniamy wysiłki innych krajów, w tym Francji, Niemiec, Izraela, Turcji i innych, ale znowu, tak jak już mówiłem, dyplomacja wymaga, żeby obie strony zaangażowały się w deeskalację w dobrej wierze.
But again, um, from where I sit, diplomacy requires both sides engaging in good faith uh, to de-escalate. And I don't see signs right now that Putin is prepared to stop.
A na tę chwilę nie widzę oznak zaprzestania działań wojennych przez Putina.
On the contrary, if you listen to, just for example, his most recent
Wręcz
To była konferencja prasowa amerykańskiego sekretarza stanu Antoniego Blinkena. To